Czwarte już zawody badmintonowe DOIIB odbyły się 27 września tradycyjnie w sali Matchpoint w Ślęzie pod Wrocławiem.
Tak samo sobie wrócimy tyłem.
Żadne zawody nie mogą rozpocząć się bez porządnej rozgrzewki.
Czas, start. Idziemy, pełen gaz, pełen gaz, wszystko.
Tym razem na turniej zgłosiło się 40 zawodników. Z roku na rok jest coraz więcej zainteresowanych.
Bardzo się cieszę w imieniu naszego zarządu Izby, że tak licznie przybywacie, że trenujecie, że integrujecie się i wasza rodzina badmintonowa jest jakby już coraz większa, coraz bardziej liczna. Zawody trzeba uznać za otwarte i proszę o gromkie brawa dla wszystkich uczestników.
Na zawodach pojawili się również stali bywalcy.
W zeszłym roku byliśmy tutaj też całą rodziną, a poprzednim razem byłam tylko ja, żeby w ogóle sprawdzić, jak to wygląda i właśnie czy warto kontynuować. I powiem szczerze, że zdecydowanie warto.
Przez ten rok przygotowywaliście się może?
No właśnie nie wyszło trochę, czasu brakowało. Jakieś parę razy byliśmy coś pograć, ale nie ma regularności.
Na co liczysz?
Na zwycięstwo.
Nad grą zawodników czuwał sędzia zawodów Tymoteusz Czyż.
Zawody przeprowadzamy w różnych konkurencjach. W singlu mężczyzn, singlu kobiet, deblu mężczyzn, deblu kobiet oraz w grze mieszanej, czyli kobieta z mężczyzną. Wyłonimy mistrzów tutaj Dolnośląskiej Okręgowej Izby Inżynierów. Badminton daje nam ogólnorozwojową jakby wszechstronność, rozwija on wszystkie zdolności motoryczne i dzięki temu naprawdę nie ma się problemów tak na dobrą sprawę i w życiu, i w żadnym innym sporcie. W zespołowym, jak i w indywidualnym.
Mam doświadczenie, że grałem już w dwóch turniejach w Świnoujściu, no i to daje efekty, bo rzeczywiście jakoś tu wychodzi. Ale poza tym co tydzień gram jednak badmintona z kolegami, także to daje.
Od wielu, wielu lat.
Od 40.
Pierwszy mecz wygrany.
Dzień dobry, pierwszy mecz wygrany, aczkolwiek nie będę ukrywał, że przeciwnik mnie zaskoczył. Myślałem, że pójdzie mi łatwiej. <laughs>
Bardzo wyrównany mecz. Niestety dla mnie końcówka dla przeciwnika. 2-1 w setach.
No ale jeszcze wszystko przed nami.
Oczywiście nie odkładam rakiety jeszcze. Będę walczył do końca.
Kiedy jedni dwoili się i troili na boisku, inni trenowali pamięć i logiczne myślenie.
Ciężko było.
No właśnie, bardzo zacięty mecz.
Tak.
Przeciwnik jakiś mocno doświadczony.
Tak. Bardzo wyrównana gra, ale fajnie. Po to się tu przychodzi.
Jasne. A doświadczenie w badmintonie jakie?
10 lat treningów, ale 4 lata przerwy miałem.
Jak poszło?
Dobrze, zdobyłam parę punktów.
Ale okej.
Pozytywnie.
Wygrane, rozumiem.
No nie, ale <laughs> mogło być zawsze gorzej.
Okej. Ale co, impreza fajna.
Bardzo fajnie, bardzo pozytywna atmosfera i bardzo jest miło.
Jak poszło?
Wygrałam. Emocje bardzo duże. Miałam bardzo fajną przeciwniczkę, ale się udało i wygrałam.
Który to będzie mecz dzisiaj?
Dzisiaj drugi.
Aha, a pierwszy...
Na razie pierwszy wygrany. Także zobaczymy. Ale tutaj jest mocna presja, <laughs> bo są naprawdę dobre zawodniczki.
Dzisiaj miałeś jako przeciwnika zastępcę przewodniczącego Izby. W jakiej kondycji?
No, lepsze niż myślałem na pewno, to się tak wydaje, ale w sumie wyrównany był pojedynek, no. Na przewagi tam się skończyło.
Na razie gramy tylko single. Kończymy właśnie, to będą ostatnie mecze grupowe w singla i jak sobie skończymy tego singla, płynnie przejdziemy sobie do gier podwójnych.
Duży wysiłek za panem.
Tak, bardzo duży. Graliśmy i single, i teraz mixta z żoną, więc bardzo, bardzo duży wysiłek, ale jest satysfakcja ogromna.
Aha, wygraliście.
Tak, mixta wygraliśmy. Tak, idziemy dalej.
Okej.
Podobno mamy srebro już, <laughs> więc jest bardzo dobrze.
Przeciwnicy w deblu są na dosyć wysokim poziomie, no i trzeba było powalczyć o tą wygraną. Rzeczywiście wygraliśmy minimalnie, chyba 2 punktami. No stąd jednak trzeba, żeby wygrać, trzeba w to włożyć trochę wysiłku.
Jak pan ocenia poziom?
Według mnie jest z roku na rok coraz wyższy. Część ludzi przychodziła na zajęcia z izby, które odbywały się co 2 tygodnie, właśnie takie, które prowadziłem też tutaj jako trener. Progres jest widoczny, plus też osoby, które są partnerami do gry, które nie uczestniczą w izbie, też już są osobami grającymi, trenującymi, więc jest lepiej.
Mecz finałowy singla mężczyzn pomiędzy Andrzejem Łukasiewiczem a Grzegorzem Ciechanowskim rozgrzał atmosferę do czerwoności.
Ależ piękna akcja, wielkie brawa. Uczmy się od najlepszych naszych, ale pięknie tam grają. Brawo!
Turniej zakończył się wręczeniem medali. W kategorii radosny amator singiel damski pierwsze miejsce zajęła Anna Kołodziejska, druga była Małgorzata Liniowska-Furtak, a trzecia Karolina Matuszek. W kategorii radosny amator singiel mężczyzn pierwsze miejsce wywalczył Miłosz Kołodziejski, drugie miejsce zajął Michał Kołodziejski, a trzecie ex aequo Maciej Kołodziejski i Filip Furtak. W mikście złoto wywalczyli Justyna Kolbus i Paweł Majchrzyk. Drudzy byli Anna Kołodziejska i Maciej Kołodziejski, a trzecie miejsce zajęli Michalina Nastiuk i Bartosz Nastiuk. W grze podwójnej kobiet zwyciężyły Małgorzata Chłopek i Jolanta Foltyn. Gra podwójna mężczyzn zakończyła się wygraną Krzysztofa Derynga i Grzegorza Ciechanowskiego. Drudzy byli Grzegorz Pierok i Bogdan Gołaszewski, a trzecie miejsce ex aequo wywalczyli Mateusz Bartkowiak, Tomasz Mikuśkiewicz i Michał Kołodziejski, Miłosz Kołodziejski.
Wiedzieliśmy, że mamy przed sobą wyśmienitych zawodników i stawili nam czoła, tak jak powinno wyglądać w finale. Zachęceni też trochę przez Izbę, przez zajęcia organizowane, stwierdziliśmy, że fajnie też wziąć trenera i z kolegą Sebastianem się umówiliśmy i od pół roku. Od pół roku trenujemy raczej regularnie i staramy się jak najbardziej podnosić tą poprzeczkę własną i dlatego zapisaliśmy się też na turniej, żeby trochę zagrać, bo mój to jest pierwszy turniej.
Trenujemy z trenerem.
Pana?
Mój drugi dopiero, także przecieramy szlaki.
Drugi.
W singlu damskim pierwsze miejsce wywalczyła Justyna Kolbus, druga była Jolanta Foltyn, a trzecia Małgorzata Chłopek. W singlu męskim złoto wywalczył Andrzej Łukasiewicz, srebro Grzegorz Ciechanowski, a brąz ex aequo Paweł Majchrzyk i Bartosz Zbrojewicz. Następne zawody izbowe gdzie?
No chyba w następnym roku w Świnoujściu co będą. Będę, mam nadzieję, w reprezentacji, może mnie przyjmą. Albo w dalszym ciągu będę, <laughs> jeśli młodzież mnie nie zastąpi.
Gorąca atmosfera sprawiła, że trudno było się rozstać i nikt nie wyszedł z turnieju niezadowolony.